Pierwszy wykład wygłosi dr Joanna Jaczewska-Bogacka pod tytułem Mechanotransdukcja. Jak bodźce mechaniczne zmieniają ekspresję genów komórki i przebudowują chrząstkę.
Zamknij drzwi.
Poprosimy o zamknięcie drzwi tam z tyłu, będzie chłodniej.
Dzień dobry. To ja dzisiaj opowiem trochę o mechanotransdukcji. Już moi poprzednicy zrobili pewien wstęp. I opowiem o tym, jak fizjoterapeuta może stać się takim fizjoterapeutą molekularnym, czyli takim, który działa bardziej na poziomie komórki. Komórka. Komórka jest najmniejszą jednostką budulcową naszego ciała, taką najmniejszą jednostką strukturalną i jest zdolna do podstawowych procesów życiowych, takich jak transport tlenu, odżywianie, wzrost, namnażanie, czy odbiór bodźców i reakcja na te bodźce. I zarówno fizjoterapeuci, którzy pracują przede wszystkim biernie z pacjentem, czy poprzez terapię manualną, jak i ci, którzy pracują głównie aktywnie poprzez ćwiczenia, wywołują w komórce mechanotransdukcję. Czyli pewien bodziec dociera do komórki i zostaje przekształcony w reakcję chemiczną. To jest właśnie definicja mechanotransdukcji, czyli te wszystkie mechaniczne bodźce, które wysyłamy pacjentowi, natychmiast w kilka milisekund wywołują kaskadę chemicznych zdarzeń. Jeżeli popatrzymy na definicję wielu patologii w narządzie ruchu, to możemy przeczytać, że u podstaw leży zaburzony metabolizm tkanki. Dlatego jeżeli chcemy leczyć przyczynę, to dobrze by było w miarę świadomie na ten metabolizm tkanki wpływać. I nasze komórki każdego dnia przechodzą szereg procesów anabolicznych i katabolicznych. Czyli z jednej strony się namnażają, a z drugiej degradują. I jeżeli chcemy być idealnie zdrowi, to powinniśmy zadbać o to, żeby była równowaga między jednymi a drugimi procesami. Zjawisko mechanotransdukcji jest już badane od 30 lat. Są do tego wykorzystywane bardzo obiektywne, rzetelne metody, różne skomplikowane mikroskopy, hodowle komórek, badania genowe, molekularne, nanotechnologie. I naukowcy sprawdzają, co się dzieje z komórką, kiedy oddziałują na nią różne siły. Jeżeli wpiszemy sobie w PubMed hasło mechanotransdukcja, to z publikacji z ostatnich 5 lat wyskakuje ponad 100 pozycji. Jeżeli wpiszemy mechanotransdukcja i chrząstka, to wtedy wyskakują 3 pozycje. Ja z tych wszystkich pozycji wybrałam takie. Taki artykuł najbardziej przydatny na potrzeby fizjoterapeuty to jest ten artykuł, czyli mechanotransdukcja, znaczenie dla terapeuty, dla fizjoterapeuty zrozumienie naszej zdolności do wpływu na ekspresję genów poprzez bodźce mechaniczne. I właśnie o tym chcę dzisiaj powiedzieć. Postaram się to zrobić w taki jak najprostszy sposób. Dokładnie opisano siły, które wywołują mechanotransdukcję. Jest to obciążenie, jest to kompresja, są to siły ścinające, napięcie rozumiane także jako opór, który przykładamy pacjentowi, stretch i trakcja, czyli wszystko to, czym się na co dzień posługujemy. I teraz jak komórka dostaje taki bodziec, to zaczyna się kaskada takich zdarzeń, czyli zaczynają produkować się różne proteiny, czynnik wzrostu, cytokiny, neuropeptydy, hormony, cząsteczki wapnia. Dochodzi do namnażania i różnicowania się komórek, dochodzi do namnażania się komórek macierzystych. Cała macierz zewnątrzkomórkowa zaczyna się zmieniać i dochodzi do zmiany ekspresji genów. I dzięki temu mamy stopniową naprawę tkanki. I to jest tak bardziej naukowo, o co chodzi z tą ekspresją genów, czyli na początku mamy transdukcję, sygnał przechodzi przez błonę, następnie mamy transkrypcję, czyli takie przepisanie z DNA do RNA, następnie mamy translację do aminokwasów i zaczyna być produkowane takie białko, które jest nam potrzebne, na przykład kolagen. A mówiąc bardziej obrazowo, wyobraźmy sobie, że mamy bibliotekę z książkami, czyli to jest nasze DNA, i to są książki z przepisami, przepisami kulinarnymi. I taka książka z przepisami to jest gen. I potrzebny jest ktoś, kto zrobi kopię, bo nie chcemy pozbywać się naszych książek z biblioteki, chcemy, żeby oryginały zostały, więc jest pan, który kopiuje i to jest właśnie kopiowanie do mRNA. Następnie powstaje taki przepis, który dalej zostaje wykorzystany, żeby powstało pewne białko, czyli kolagen, elastyna, lubrycyna, hialuronian, agrekan, wszystkie te cząsteczki, które odpowiadają za sprężystość chrząstki, za nawodnienie chrząstki i za zdrowie naszej chrząstki. I to się dzieje 24 godziny na dobę. Każdy mechaniczny bodziec, który przyłożymy do pacjenta, może to spowodować. I tak jak już Jacek świetnie zaczął tę historię, ja też przejdę do historii na temat placu budowy. Możemy sobie wyobrazić mechanotransdukcję jako plac budowy i taką ekipę wrażliwą na różne bodźce fizyczne.
Czyli obciążenie, kompresja, wiatr, napięcie, wiatr, czyli siły ścinające, opór, rozciągnięcie, to wszystko będzie wywoływać pewne reakcje. I tak potrzebne są rusztowania i detektory, które będą wykrywać te bodźce. I to są właśnie integryny, które z jednej strony są naszymi receptorami odpowiedzialnymi za wykrywanie sił, ale z drugiej strony one też odpowiadają za komunikację między komórką a macierzą zewnątrzkomórkową. Mamy bramy, przez które wprowadzany jest transport i to są kanały jonowe i one się otwierają pod wpływem napięcia. Mamy biuro inżyniera i to są w naszym ciele receptory dla czynników wzrostu i one odpowiadają za namnażanie czynnika wzrostu. Mamy też takie dodatkowe wsparcie w postaci ochraniarzy na budowie i to są receptory dla GPCR, czyli one odpowiadają za przepływ hormonów, neurotransmiterów, różnych cząsteczek związanych z układem odpornościowym, generalnie za homeostazę. No i mamy takiego dowódcę, czyli jądro, które ostatecznie wydaje genetyczną decyzję, co ma się zdarzyć. I teraz to, jaki efekt osiągniemy u pacjenta, zależy od tego, jaką dawkę zastosujemy i na którym etapie gojenia się tkanki, bo możemy doprowadzić do up-regulacji, czyli do korzystnej regulacji, albo down-regulacji, czyli do dalszej degradacji tkanki, jeśli przesadzimy z bodźcami. Wiemy, że chrząstka nie posiada naczyń krwionośnych, którymi mogłaby się w łatwy sposób odżywić, więc takimi głównymi sensorami są chondrocyty, które potrzebują tej mechanicznej stymulacji i potrzebują cząsteczek z macierzy, właśnie kolagenu, hialuronianu, agrykanu, elastyny, lubrycyny, żeby dalej funkcjonować. I teraz skąd taka komórka wie, że jest przez nas dotykana? Wie dlatego, że posiada mechanoreceptory, czyli integryny, kanały jonowe i rzęski. I one informują komórkę o tym, co się dookoła dzieje. I taki rodzaj ćwiczeń, który jest opisywany w literaturze przy okazji mechanotransdukcji, to przede wszystkim to są ćwiczenia o charakterze umiarkowanym, czyli z wykorzystaniem własnego ciężaru ciała, z wykorzystaniem grawitacji. Na ich temat mamy najwięcej informacji, że one faktycznie mają efekt taki chondroprotekcyjny, czyli mogą chronić chrząstkę.
Ale jeżeli dolegliwości bólowe są bardzo duże albo waga ciała jest bardzo duża, to wtedy w badaniach wychodzi, że jednak ćwiczenia w odciążeniu dają trochę lepszy efekt przeciwbólowy, a przynajmniej na początku. I teraz, jeżeli mamy dynamiczną, cykliczną kompresję w trakcie ćwiczeń czy terapii z pacjentem, to wtedy wiemy, że namnaża się kolagen, agrekan, prostaglandyny, chondrocyty, czyli to wszystko, czego potrzebujemy. Ale jeżeli mamy statyczną, nadmierną kompresję w trakcie danego ćwiczenia, czyli na przykład trochę za długo trzymamy jedną pozycję, to wtedy dochodzi do zwiększenia tych zmian artrotycznych i całkowitej deregulacji. I musimy też pamiętać, i to pewnie utrudnia całą sprawę, że chrząstka, która już jest zniszczona, ona zupełnie inaczej będzie reagować na bodźce niż chrząstka, która jest w miarę zdrowa. I dlatego tak ważna jest indywidualizacja naszych bodźców do danego pacjenta. I te rodzaje bodźców też zostały w tych artykułach opisane, czyli co się dzieje w trakcie kompresji, które cząsteczki są namnażane w trakcie stretchu, w trakcie dynamicznego obciążania, w trakcie zwiększania napięcia osmotycznego. Tutaj wszędzie można sobie wyczytać, co tam dokładnie się produkuje. I teraz, żeby to wszystko miało sens, musimy ustalić, jaka jest faza gojenia, jaki rodzaj bodźca na tym etapie dla tego pacjenta jest najbardziej adekwatny, z jaką intensywnością, z jaką częstotliwością i z jakim czasem trwania. I jeżeli chcemy być takim terapeutą molekularnym, który wpływa na ekspresję genów, to ta stymulacja powinna być w miarę kontrolowana i nie powinna doprowadzać do przeciążenia tkanki. I tutaj pacjentka, którą pokazywałam też wczoraj, czyli taka pacjentka z chorobą zwyrodnieniową kolana, która ma ból przed terapią już w trakcie jednego powtórzenia, siadania, wstawania. Po 30 minutach stymulacji jest w stanie to zrobić 10 razy bez żadnego bólu. Potem po prostu przestałyśmy liczyć, być może zrobiłaby dużo więcej, więc powinniśmy zawsze wysoko mierzyć i nawet jeśli pacjent ma chorobę zwyrodnieniową, czy jest po jakimś urazie, to powinniśmy oczekiwać, że jesteśmy w stanie taką stymulację mu dać, żeby ten ból wyłączyć. Jedno z wytłumaczeń to jest mechanotransdukcja, ale oczywiście nie jedyne, dlaczego ból znika. I tak samo test schodzenia ze schodka. Po jednym powtórzeniu pojawia się wyraźny ból w kolanie, a po 30 minutach stymulacji zarówno terapią manualną, jak i ćwiczeniami pacjentka jest w stanie wejść i zejść bez żadnego bólu.
Form takiej stymulacji mechanicznej mamy bardzo dużo. Ja akurat łączę i terapię manualną, czyli tutaj na pierwszym zdjęciu mamy trochę trakcji, trochę terapii tkanek miękkich, mamy przechodzenie z różnych pozycji. U pacjentów z chorobą zwyrodnieniową kolana fajnie działa taka zabawa niska pozycja, wysoka pozycja, niska, wysoka, bo to też jest stymulujące dla metabolizmu tkanki. Blisko tych codziennych pozycji, w których pacjent ma ból. I coraz wyższe pozycje, dbamy o poszczególne fazy chodu, żeby te wszystkie nasze interwencje też były znane dla układu nerwowego. I teraz zadałam takie pytanie sztucznej inteligencji, po tym jak przygotowałam ten wykład, czy to, że my opowiemy pacjentowi o mechanotransdukcji, wpłynie na efekt jego leczenia. Czyli czy powinniśmy opowiadać pacjentowi o tym, czy lepiej mu nie mówić? Bo miałam wrażenie, że odkąd ja opowiadam o tym pacjentom, to się dużo szybciej leczą, poprawiają, widzę, że są dużo lepiej wykonują prace domowe. I sztuczna inteligencja odpowiedziała mi, że są dowody naukowe na to, że jeżeli pacjent świadomie myśli o procesie mechanotransdukcji, czyli wie, że w trakcie tego ruchu jest namnażany kolagen i proteoglikany, to w jego mózgu dochodzi do namnażania się neurotransmiterów, aktywowana jest przysadka mózgowa, to powoduje wydzielanie hormonów, to wpływa na gruczoły i to wpływa bezpośrednio na tkankę. Czyli nasza rola edukacyjna, tłumaczenie pacjentom tych mechanizmów biologicznych, dlaczego trzeba wykonywać dany ruch, dlaczego z tą częstotliwością, też jest ważne, żeby ten efekt leczenia był jeszcze lepszy. Przesłanie, podsumowanie, czyli nasze ćwiczenia, nasza terapia manualna to jest biologiczna informacja. Jesteśmy terapeutami, którzy pełnią ważną rolę w ekspresji genów komórki. Jeśli potrafimy umiejętnie zarządzać tym środowiskiem zewnętrznym, w którym jest pacjent. I dziękuję za uwagę.
Dziękuję.